Panie trenerze, nie tak wyobrażaliśmy sobie wszyscy chyba wynik po pierwszych dwóch meczach walki o brązowy medal. Miało być dwa zero, jest jeden jeden i trochę z nożem na gardle jedziemy do Kwidzyna.
No, na pewno żeśmy się nastawiali na dwa zwycięstwa, no bo trudno nie stawiać tak grając u siebie. No ale sport jest sportem i różnie to czasami wygląda. Pierwszy mecz rozstrzygnął się w zasadzie zaraz po przerwie, gdzie Bogdanow odbijał piłki, myśmy rzucali bramki, odskoczyliśmy tak, że w zasadzie oni już nie mieli żadnych szans. Trochę inaczej potoczył się drugi mecz, fatalny początek, pięć pierwszych akcji, w tym trzy setki nierzucone. Później była w miarę równa walka, raz ci prowadzili, raz ci, odskoczyli nam na trzy bramki, na przerwę zeszliśmy z remisem i było nastawienie, że po przerwie znowu pójdziemy. No niestety zagraliśmy zdecydowanie gorzej w obronie i zdecydowanie gorzej bramka nie pomogła nam za wiele. W pewnym momencie bramka się włączyła, no to odskoczyliśmy na trzy, ale brak rozsądku w ataku doprowadził znowu do tego, że oni wyszli na prowadzenie, nieprzygotowane rzuty, złe podanie do kontrataku i pokarało nas. W końcowej fazie niestety analizowaliśmy kilka razy tą sytuację, absolutnie karnego nie było. Sędzia nas skrzywdził, no ale nie ma co płakać, jesteśmy mężczyznami. Jedziemy tam, nieraz się wygrywało tam i przegrywało. Trzeba postawić sobotę na jedną kartę po to, żeby ten, to by już nam dawało ten decydujący mecz tu w Puławach w środę, a jakby wygramy w sobotę, no to trzeba grać o drugie zwycięstwo. No. Szkoda, szkoda, bo sami żeśmy sobie stworzyli nerwową sytuację. Niczym nas nie zaskoczyli. Także, że, że no za słabo w tej obronie, brak agresji, było takie lelum po lelum niestety. Tu się trzeba bić, tu trzeba walczyć. Bo taka jest piłka ręczna. Trzeba zdobywać bramki z pewnych sytuacji, bo nie, to od razu jest kara z drugiej strony. No i tu liczę, że bramkarze zdecydowanie lepiej zabronią w tych spotkaniach, aniżeli w drugim w Puławach.
Panie trenerze, czy ten zespół jest jeszcze na tyle silny psychicznie przede wszystkim, bo ten sezon pokazał, że kilka takich wpadek było i obawiam się trochę o tą psychikę zespołu. Teraz jedziemy do Kwidzyna i tam naprawdę jest ciężko wygrywać.
No ciężko jest wygrywać, są groźni, no ale nie przypuszczam, żeby tak dojrzały zespół z tyloma utytułowanymi zawodnikami, nie potrafił się zmobilizować i żeby miał jakieś tam obiekcje co do swojej wartości i do braku wiary w zwycięstwo. No to, to mi się nie wydaje. Przygotowani dobrze są, wszystko wiemy, no tylko trzeba wyjść, włączyć głowę, włączyć serce i walczyć o zwycięstwo.
Mhm. Panie trenerze, tak porównując tamten sezon z tym sezonem, kiedy pan przyszedł i praktycznie z dnia, z dna podniósł w, ta, w ubiegłym sezonie tą drużynę, która wywalczyła brązowy medal, tak ten sezon, kiedy jesteście cały rok ze sobą, jest trochę gorszy, bo mimo wszystko odpadnięcie z Final Four Pucharu Polski, niezakwalifikowanie się do niego, odpadnięcie z Pucharu E H F bardzo szybkie i teraz takie męczarnie w walce o brązowy medal, to świadczą, że troszeczkę jest gorzej. Z czego to wynika?
Nie, ja bym nie powiedział, że jest gorzej, bo żeśmy bardzo ładnie zrobili rekordową ilość punktów, jak chodzi o pierwszą fazę rozgrywek. No tu nam zaszkodziła sytuacja, kiedy było wolne siedemnaście dni, rozjechali się ludzie na gry reprezentacyjne, tam mieli zgrupowania i od tego momentu niestety wrócili w różnym stanie i trudno się pozbierać. No i tu liczę na to, że dojrzałość sportowa i wola walki będzie na tyle dobra i odpowiednia, że wygramy jednak ten medal.
Wracając jeszcze do tego sezonu, tak w rozmowach ze, ze znajomymi mówimy, może gdzieś jakieś pozasportowe, organizacyjne były problemy w tym sezonie.
Nie, absolutnie tu ten klub jest zorganizowany jak najbardziej, wszystko co trzeba jest. Nie można mówić takich rzeczy. Ten prezes Witaszek to czuwa nad tym, wszystko prowadzi. Sprawy organizacyjne dotyczące wyjazdów, Marcin Kurowski. Także tu nie ma takich sytuacji, że było jakieś niedociągnięć na tym tle, absolutnie to nie. Długo się zastanawiam, już kilka nocy nie przespałem. To wszystko wynika z takiej jakiejś, no jeszcze te dołożyć te pięć procent, dołożyć dziesięć procent w decydujących momentach i wtedy jest wszystko okej, no.
Braku zęba. Mhm.
Niż taka sytuacja, no. Także, że, że pewno, że się odpadło z tego Pucharu E H F-u. Odpadło się to, to, że wpadka dużej klasy, jak chodzi o Puchar Polski. No ale tu już liczę na to, że absolutnie jeszcze zdążę przed odejściem drugi medal zdobyć w Puławach, a potem będziemy się zastanawiać.
Jeszcze jedno ostatnie pytanie, czyli co, do Kwidzyna jedziemy po dwa zwycięstwa, czy cel minimum to wygranie jednego meczu i powrót do Puław?
Nie, jedziemy po dwa zwycięstwa. Myślę, że stać nas na to. Zmobilizujemy się, poprawimy te błędy, które żeśmy robili w niedzielę i będzie wszystko dobrze.
Bardzo dziękuję.